Ja bez repów jestem.
Ja jednego mam. Pilnuj gdzieś plecy.
Żak tu jest full. Ej, pomóż, zabiłem!
Dobra, no.
Serca.
Kurki nie nagrywają, kur.
To wracać do was? Wracam.
Kret jest pod nami.
No właśnie też
jest,
Zajebałem żelaka, zajebałem żelaka.
Chodź.
Ej, za tobą kapałem! Taki Steve'ek.
Tepnąłeś mnie?
Dobra, ale też zabijam.
To fakt.
Dawaj jakiś projekt.
Lili.
Ja trefa, masz go na plecach. I mam. Pomóż, pomóż, pomóż. Mam go, mam go. Nice, nice, zajebiście.
Jeszcze jeden jakiś jest.
Jaka to jest kurwa ten kertu pierdolony?
Co, czemu?
No nie wiem, gość kurwa jest...
Żebyś nie wiedział, w którą stronę biec. Patrz to, patrz to, widzisz to? Ej! Nie! Ja już kotego!
Podolok, tepniesz mnie od razu? Bo jestem wertem. Goni jakiś szef
Jebani.
Garda... A, ja cię nie dogonię.
No z loga, no przecież wy jesteście, nie wiem co wy odjebaliście.
Nie wiem, ale pod nami jest kres.
Ja pierdolę,
Fajnie, że kogoś zabiłem, nie?
Dostałem za kamikadze plus jeden punkt rankingowy po prostu, nie? Ale gameplay. Ej, plus jeden za...
Zabiłem.
Gdzie daj PK
Ale nie da się
Zabijamy.
Nie da się, oni mają wszystko
A jaki?
No dobra, to Ty, ja mam 150
Jaki? No to LK, no to LK każdy.
Patrz to, patrz to, patrz to. Ej, nie, to jest lawa! Dobra. Jo, jaki kruk! Mam trampolina mówią. I kolejny hit. Czekaj. Dobra, mam to, mam to.
Ja z 5 było, teraz miałem cash 400, miałem dopiero 600. Nie wiem, czy kojarzę, ale taki jeden damage. Mówi, że brał. Bo my to Manchester United. Manchester United nie przegrali.
Dobra, idę siku.
Witam, wracam.
Idę.